Witaj na naszym kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak wymienić bezpiecznik termiczny w piekarniku na przykładzie marki Hisense. Za co on odpowiada? Za odłączenie urządzenia w momencie, kiedy zaczyna się nadmiernie przegrzewać. Wymianę rozpoczynamy od odłączenia urządzenia od zasilania. Jest to bardzo ważne, lepiej, żeby Was nie kopło. A następnie przechodzimy do osłony. Wykręcamy, wykręcamy. I ostatnie dwie. Pamiętaj, polub, zakomentuj, zasubskrybuj nasz kanał. Może nie teraz, może w przyszłości, ale kiedyś się jeszcze zapewne przyda. A nam pomaga to się rozwijać. I z zaczepów ściągamy, delikatnie sobie przekładamy na dół, bo mamy tu przyłącze elektryczne. Nasz bezpiecznik znajduje się tu. I tym to złączki wypinamy. I tutaj też torks, więc wykręcamy sobie. Hop, jedna. No wychodź. Parciuszko. Hop. I mamy nasz bezpiecznik jest na zewnątrz. I montujemy. Przykręcamy. Ok. Wyłaź. I druga. Wpinamy jedną. Wpinamy drugą. I zamykamy. Osłonę sobie kładziemy na zaczepy. I wszystko wkręcamy. Okay. I gotowe. Powodzonka.